Łopanie, rowerek mi się zepsuł. Co tu w ogóle robi jakieś drewno? Chyba trzeba je stąd zabrać. A co to jest? To jakiś list. To list do mnie, muszę go przeczytać. Drogi Romanie Krzepku, uroczyście informujemy, że zostałeś przyjęty do magicznej szkoły Harinder. Pociąg do naszej szkoły odjeżdża o 16 z peronu 3 i 4 dziewiąte ze stacji kolejowej w Romanowicach Wielkich. Pozdrawiam, profesor Albindol. Jestem bardzo zaskoczony, że zostałem przyjęty do jakiejś magicznej szkoły. Nie wiedziałem, że nawet chciałem się do niej zapisać. Roman, Roman, zostałam przyjęta do magicznej szkoły Harinder! Diana, wiesz, że ja też zostałem do niej przyjęty? O, super! Musimy iść się teraz pakować, żeby jutro zdążyć na pociąg. Mój pociąg odjeżdża za 4 godziny, więc nie mam dużo czasu. Mam tutaj przygotowane rzeczy, które muszę spakować. To jest moje pudło, do którego spakuję wszystkie moje rzeczy. Nie możemy zapomnieć o moich magicznych przedmiotach, które muszę ze sobą zabrać. Jestem już spakowany i gotowy do podróży. Roman, ja też jestem gotowa do podróży. Ty na pewno spakowałeś już wszystko? W takim razie chodźmy na dworzec kolejowy.
Pym, pym, pym. Pociąg ze stacji Nowobrzeg Romanowice Wielkie wjedzie na peron siódmy za 5 minut. Prosimy o odsunięcie się torów i zachowanie bezpieczeństwa. Dziękujemy za wysłuchanie komunikatu. Pym, pym.
Roman, trochę martwię się podróżą, bo jeszcze nigdy nie jechałam ciapciągiem. Spokojnie, Diana, jeżdżenie pociągiem nie jest straszne. Jechałem tak kiedyś z moim pieskiem.
Hej, wiecie może, gdzie jest toaleta?
Hej, toaleta jest tutaj za rogiem. Idź w prawo.
Okej, dziękuję.
Hej, Roman, może powinniśmy się z kimś zaprzyjaźnić? Tak, to dobry pomysł. Może z tym rudym, który tutaj stoi. Hej, jestem Roman, a to jest Diana. Jak się nazywasz? Hej Roman, hej Diana, ja jestem Roman.
Pym, pym. Pociąg ze stacji Romanowice Wielkie, Rawel, wjedzie na peron 3 i 4 dziewiąte za 2 minuty. Pasażerów prosimy o kierowanie się w stronę peronu, niepodchodzenie do torów i zachowanie bezpieczeństwa. Dziękujemy za wysłuchanie komunikatu. Pym, pym.
To nasz pociąg!
Roman, Diana i inne dzieci wsiadły do pociągu i pojechały do Rawela.
Dzień dobry, jestem Bogdan i zaprowadzę was do Harinderu. Dzieci, oto jadalnia. Będziecie tutaj jeść i dostawać pocztę. Najpierw nauczyciele i dyrektor coś powiedzą, a potem dostaniecie jedzenie.
Witam wszystkich na uroczystym rozpoczęciu. Nazywam się Al Bindel i jestem tutaj dyrektorem. Mam nadzieję, że ten rok szkolny będzie fajny i ciekawy, ale musicie pamiętać o kilku zasadach, o których opowiedzą wam wasi wychowawcy. A teraz czas na uroczystą kolację.
Roman, dlaczego ten rudy wchodzi na stół? Nie wiem, może coś kombinuje. Mam pomysł! Może poczekajmy, aż coś się wydarzy.